Ach, piwko, piwko i po piwku. A propos popiwku. Czy znacie historię popiwku? Czyli najbardziej absurdalnego i niszczycielskiego dla polskich przedsiębiorstw podatku, jaki u nas kiedykolwiek wprowadzono. Co to był popiwek? Popiwek był to tak zwany podatek od ponadwymiarowych wynagrodzeń. To znaczy, jeżeli o więcej niż o jakiś procent zwiększono fundusz płac, czyli sumę, którą tak jakby sumować w danym zakładzie wypłaty wszystkich pracowników, to jeżeli by ją powiększyć, no to naliczano podatek w wysokości kilkuset nawet procent tej sumy tego zwiększenia płac. Do czego to prowadziło? W zamierzeniu autorów miało to być tak, że ma to zapobiegać temu, że dyrektor stwierdza sobie, że o, będę fajnym dyrektorem i żeby pracownicy byli zadowoleni, to zwiększę każdemu pensję o 100%. A w praktyce wyglądało to tak, że był zakład. Zakład otworzył, zbudował nową halę, zbudował nową linię produkcyjną, dostał zamówienia i mógł naprawdę sporo kasy na tych zamówieniach z tej nowej linii produkcyjnej zarobić. Ale żeby zarobić, musiał zatrudnić pracowników. Powiedzmy, miał 100 pracowników, żeby realizować większe zamówienia, uruchomić nową linię produkcyjną, potrzebował dodatkowych 100. Czyli został obłożony takim samym popiwkiem, jak w tej pierwszej sytuacji, o której chodziło rzekomo ustawodawcy. Jak to się kończyło? Kończyło się to tak, że często zakład, który dzięki swoim inwestycjom przyniósłby dodatkowe dochody państwu, dodatkowe dochody gospodarce ogólnie, był kwalifikowany, mimo tego, że gdyby tylko z tego, ile zarobił, ile włożył, miałby bilans dodatni, to przez to, że był obciążany tym popiwkiem i ten popiwek był naliczany, jego bilans finansowy był uznawany za ujemny. Co z tego wynikało? Ano, wynikało to z tego, że decydenci nasi mówili: patrzcie, ten zakład ma bilans ujemny, on tylko obciąża budżet. Obciąża budżet, bo ma bilans ujemny, bo się nie wyrabia, bo jest nierentowny. Oczywiście przemilczone było to, że ta nierentowność wynikała z popiwku, który też był na rzecz budżetu.
Czyli czysta fikcja, kreatywna księgowość, można by powiedzieć. No i co się działo z tym zakładem? Ano, był zamykany, nieważne, że włożono kupę kasy w nowe linie produkcyjne, wszystko to było marnowane, zakład był zamykany, szedł na sprzedaż za grosze często, bo kto by chciał kupić obciążony, zadłużony zakład. Szedł zakład za grosze albo był rozbierany na złom, cała linia produkcyjna, a ludzie trafiali na bruk, na bezrobocie, często popełniali samobójstwa, albo zostawali bezdomnymi, albo i tak musieli być przez ten budżet utrzymywani z zasiłków dla bezrobotnych, więc naprawdę świetny interes dla budżetu państwa. No i tak działa popiwek, czyli podatek wprowadzony po to, żeby dożynać polski przemysł, polskie przedsiębiorstwa. Warto też wspomnieć, że z popiwku w 1991 roku już zostały zwolnione przedsiębiorstwa prywatne, a przedsiębiorstwa państwowe były nim obciążane aż do roku 94. Ich dług, ich bilans, ich nierentowność wynikająca z obciążenia popiwkiem rosły, co dawało kolejny właśnie dowód, że o, patrzcie, tutaj państwowe złe, nierentowne, trzeba to sprzedać. I tak wyglądała historia tego podatku stworzonego po to, żeby naginać rzeczywistość pod tezę taką, że należy wszystko, co polskie, wszystko, co nasze wspólne, państwowe, narodowe, wyprzedać, wyprzedać prywaciarzom, wyprzedać cwaniakom, wyprzedać znajomym polityków, wyprzedać tutaj mocodawcom tych polityków, czyli zagranicznemu kapitałowi. Tak więc popiwek, zapamiętajcie, tak się nazywał najdurniejszy, najbardziej szkodliwy dla polskiej gospodarki podatek. To są takie Himalaj głupoty, że trzeba to przetrawić już na kolejnym piwku.